Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym przeprowadzę kolejny test na nowym wirniku z nowym rozłożeniem magnesów. To znaczy wirnik ma 10 żłobków. W każdym żłobku znajdują się 4 magnesy. Magnesy w żłobku są ułożone w ten sposób. Od prawej N, od lewej S. I tak kolejne żłobki. Naszym układem pomiarowym będzie tutaj układ mieszany 8 cewek. I tak cewka to ma 700 zwoi, nawinięta drutem 1 mm. Jedna kropka to jest początek uzwojenia, dwie kropki koniec uzwojenia. Tu jak widzimy na naszym układzie pomiarowym są dwie grupy cewek, po 4 cewki w każdej grupie. I taki jest układ połączeń, jak widać na schemacie. Naszym odbiornikiem, czyli obciążeniem tego układu, będzie żarówka 10 W 12 V. No to zaczynamy test. Podłączam napięcie do silnika.
Napięcie 5,7, no 5,8 V. W tej chwili obciążymy nasz układ. Prąd 0,32. Żarówka słabiutko, można powiedzieć, żarzy się trochę mocniej.
Na pierwszym zdjęciu po prawej widzimy wirnik z magnesami, na którym robiłem ostatnio testy. Dzisiaj robiłem testy na wirniku po lewej stronie. Na zdjęciu drugim widzimy układ żłobków na 4 magnesy w jednym żłobku.
Na trzecim zdjęciu widać, jak mam rozmieszczone magnesy w jednym żłobku. Tak jak było widać na woltomierzu i amperomierzu, że niestety na tym układzie wirnika, w tym rozmieszczeniu magnesów, niestety nie sprzyja to produkcji energii elektrycznej, ponieważ pola tych magnesów znoszą się.